Witam w kolejnym materiale, w którym przyjrzyjmy się bliżej jednemu z najbardziej niezwykłych materiałów, jakie zna nauka. Co ciekawe, on nie pochodzi z żadnego laboratorium, a jest w każdym z nas. Mówię oczywiście o kości. Jej niesamowita struktura od lat inspiruje inżynierów i lekarzy do tworzenia, no cóż, absolutnie przełomowych technologii medycznych. No właśnie, zanim pójdziemy dalej, zastanówmy się przez chwilę nad tym pytaniem. To jest taka zagadka, która wydaje się mieć dość sprzeczne warunki, prawda? No bo twardość i elastyczność rzadko kiedy idą w parze w świecie materiałów. I tak, odpowiedź to ludzka kość. To właśnie ona jest fundamentem, na którym zbudowano nie tylko nasze ciała, ale i całą nowoczesną dziedzinę inżynierii tkankowej. A oto nasza dzisiejsza podróż. Najpierw odkryjemy ten sekretny przepis natury, który czyni kość tak doskonałym materiałem. A potem zobaczymy, jak nauka czerpie z tej mądrości, żeby leczyć i regenerować ludzkie ciało. No dobrze, to zacznijmy od pierwszego punktu. Dlaczego właściwie kość jest materiałem niemal perfekcyjnym? Żeby to zrozumieć, musimy poznać jej sekretny przepis. Z czego tak naprawdę jest zrobiona? No i tu mamy pierwsze zaskoczenie, prawda? Nasz szkielet, symbol siły i twardości, w połowie składa się z wody. To jest ten fundament, na którym opiera się cała reszta, a pozostałe pięćdziesiąt procent to niemal idealnie zrównoważona mieszanka dwóch kluczowych składników – elastycznego kolagenu i twardych minerałów. I to właśnie w tej synergii tkwi cały sekret. A więc kluczowy punkt to idealne współdziałanie. Minerały takie jak hydroksyapatyt nadają kościom twardość, dzięki której są one odporne na ściskanie, ale z drugiej strony mamy kolagen, który tworzy takie elastyczne rusztowanie zapobiegające pękaniu pod wpływem rozciągania. Jeden składnik bez drugiego byłby w zasadzie bezużyteczny. I to jest po prostu genialna analogia. Pomyślmy o kości jak o konstrukcji żelbetowej. Minerały to ten twardy beton, a włókna kolagenowe działają jak stalowe pręty zbrojeniowe, które zapewniają elastyczność i integralność całej tej struktury. Niesamowite jest to, że natura opracowała ten projekt miliony lat temu. I jak świetnie podsumowuje to profesor Jan Nowak, to właśnie ta przemyślana, złożona struktura chemiczna czyni kości tak niezwykłym narzędziem inżynieryjnym.
Dobrze, przejdźmy teraz dalej i zobaczmy, jak naukowcy wykorzystują tę wiedzę. Skoro rozumiemy już przepis natury, to jak możemy go użyć do tworzenia nowych materiałów medycznych?
I tutaj na scenę wkracza pojęcie biomateriałów. To specjalnie zaprojektowane substancje, które mają, no cóż, współpracować z naszym ciałem. To nie są zwykłe tworzywa sztuczne. One muszą być biozgodne, co w praktyce oznacza, że organizm ich nie odrzuci.
Głównymi budulcami w tej dziedzinie są specjalne, biodegradowalne polimery. Ich genialna cecha polega na tym, że po wykonaniu swojego zadania, na przykład podtrzymaniu gojącej się tkanki, one po prostu się rozpuszczają i są wchłaniane przez organizm. Nie zostaje po nich żaden ślad. Z tych polimerów tworzy się coś, co nazywamy rusztowaniami. To takie trójwymiarowe, porowate struktury, które wszczepia się w miejsce ubytku. One działają jak stelaż dla komórek organizmu, dając im fizyczne podłoże do wzrostu i odbudowy uszkodzonej tkanki we właściwy, zorganizowany sposób. No i teraz przechodzimy od laboratorium prosto do kliniki. Zobaczmy, jak te innowacyjne materiały są już dzisiaj wykorzystywane w praktyce do leczenia pacjentów. No właśnie, jak ten cały zestaw narzędzi działa w praktyce? Przyjrzyjmy się dwóm naprawdę fascynującym przykładom, gdzie inspiracja naturą spotyka się z zaawansowaną medycyną. Pierwszy przykład to leczenie chorób rogówki oka. Pamiętacie, jak kluczowy dla wytrzymałości kości jest kolagen? Okazuje się, że w bardzo podobny sposób możemy wzmocnić osłabioną tkankę oka. Za pomocą specjalnej procedury lekarze tworzą nowe, silniejsze wiązania między włóknami kolagenu, przywracając rogówce jej prawidłowy kształt i wytrzymałość. To jest bezpośrednie zastosowanie lekcji z budowy kości. Innym ogromnym wyzwaniem medycznym są poważne oparzenia. Jak widać, taka rana oparzeniowa to nie jest jednolity obszar. Składa się z kilku stref o różnym stopniu uszkodzenia, a to bardzo komplikuje cały proces leczenia. I tutaj z pomocą przychodzą hydrożele. To kolejny rodzaj biomateriału. Taki opatrunek tworzy idealne, wilgotne środowisko dla gojenia, chroni ranę przed światem zewnętrznym, a jednocześnie pozwala jej oddychać. Ale, co najważniejsze, on nie zastępuje naturalnych procesów, ale aktywnie je wspiera, przyspieszając regenerację. Spójrzmy teraz w przyszłość. Jaki jest ostateczny cel tej całej dziedziny? Dokąd tak naprawdę zmierzamy z tymi wszystkimi technologiami? Kluczowa idea medycyny regeneracyjnej jest prosta i moim zdaniem genialna. Nie chodzi o to, by bez końca wymieniać zużyte części na sztuczne implanty. Chodzi o to, by stworzyć warunki, w których nasz organizm, który przecież posiada potężne mechanizmy naprawcze, będzie mógł sam się zregenerować. Tyle czasu potrzebuje tkanka mięśniowa, żeby rozpocząć swój naturalny proces regeneracji po wysiłku. To pokazuje, jak niesamowicie szybko nasze ciało potrafi reagować na uszkodzenia. I to właśnie ta wbudowana, niesamowita zdolność do samonaprawy jest największym sprzymierzeńcem lekarzy. Nowoczesne biomateriały nie działają przeciw naturze, one działają w partnerstwie z nią, wzmacniając i kierując procesami, które nasze ciało i tak już prowadzi. To pozostawia nas z naprawdę fratującym pytaniem. Skoro analiza zaledwie jednego materiału, ludzkiej kości, dała nam narzędzia do leczenia oczu i gojenia ran, to pomyślmy, jakie jeszcze niezwykłe sekrety kryje w sobie natura, które po prostu czekają, aż je odkryjemy.